Nazywam się Czcibor Hejwowski, mam trzydzieści osiem lat. Z wykształcenia jestem muzykologiem. Zajmuję się muzyką w dużym wymiarze, natomiast w wolnych chwilach pracuję jako lektor języka angielskiego. W moim domu zawsze było dużo, dużo muzyki. Mój ojciec przede wszystkim słuchał bardzo dużo muzyki. Mieliśmy gramofon i sporo płyt winylowych. No i słuchało się całej klasyki rocka, Jimiego Hendrixa, Led Zeppelin, Cream. Później stopniowo zaczynałem szukać takich rzeczy troszkę bardziej wyrafinowanych i rozbudowanych aranżacyjnie. Obecnie moje trzy ulubione zespoły to Gentle Giant, King Crimson i Van der Graaf Generator. Jestem o tyle szczęśliwym człowiekiem, że mam taką pracę, która daje mi dużo wolnego czasu na to, żeby tworzyć i, i zajmować się muzyką. Zaczęło się od tego, że w domu mieliśmy bardzo starą polską gitarę marki Defil, e, pamiętającą czasy licealne mojego wujka. E, I do moich rodziców przyjeżdżał taki znajomy, który tam czasami u nas nocował, bo mieszkał poza Warszawą, a pracował w Warszawie, no i czasem się zdarzało, że u nas nocował. I on grał na gitarze i ponieważ zobaczył, że ja mam gitarę, to stwierdził, że może chciałbym się uczyć grać i, i trochę mnie poduczył. No najpierw uczyłem się dużo na, na, na własną rękę, no i w pewnym momencie stwierdziłem, że, że trochę mnie ogranicza brak takiej wiedzy, którą by mi ktoś przekazał i tego, żeby mnie ktoś pokierował. I chodziłem przez rok do fundacji przy szkole namiotowej. Próbowałem się później dostać już na, na dzienny tryb do szkoły muzycznej, to mi się nie udało, no ale poszedłem, zmieniałem studia, zmieniłem studia i poszedłem na muzykologię. I tam no, zdobyłem troszkę takiej wiedzy teoretycznej i, i, no i to mi też pomogło. Świat, który mnie otacza, jest fascynujący. Jest w nim zdecydowanie za dużo do zrobienia i zdecydowanie za mało czasu na to, żeby wszystkim się zająć. Stąd ja, ja mam zawsze trudność właśnie w, w tym, żeby, żeby się skoncentrować na jednej rzeczy. I zawsze robię kilka rzeczy naraz, ze szkodą dla każdej z osobna. Ale no po prostu jest zbyt dużo ciekawych rzeczy, żebym mógł się skoncentrować na jednej. No tak było z moimi pierwszymi studiami. Ja zaczynałem studiować na fizyce, bo mnie fizyka naprawdę interesowała, ale oprócz fizyki interesowało mnie też dużo innych rzeczy, a to były jednak trudne studia i trzeba by się na nich troszkę bardziej skoncentrować. W którymś momencie stwierdziłem, że skoro mam być w czymś kiepski, to lepiej się zająć innymi rzeczami. Fajnie by było spojrzeć na siebie za jakieś tam dwadzieścia lat wstecz i, Pomyśleć sobie, że faktycznie zrobiło się jakieś tam wartościowe rzeczy, że wykorzystało się swój czas. Ja uważam, że nie ma czegoś takiego jak wiedza, która się w życiu nie przyda. Każda wiedza prędzej czy później gdzieś ci się przyda, albo to, co, to czego się uczysz, ćwiczy twój mózg. Natomiast no, oprócz takiego, takiego właśnie czystego rozwoju mózgu, wróciłem do, te, do tej wiedzy fizycznej, dokładniej rzecz biorąc do elementów elektroniki. Od jakichś paru lat samodzielnie tworzę swoje efekty gitarowe, lutuję je sobie z podzespołów i sprawia mi to sporą frajdę. Wyszukuję sobie jakieś tam różne schematy w internecie i mogę, mogę dzięki temu modyfikować swoje własne brzmienie i szukać, szukać tego, co mi najbardziej odpowiada. Na początku się bardzo dużo błędów zrobi i zmarnuje się tych elementów, ale jak już się dojdzie do pewnej wprawy, no to zrobienie samodzielnie, nie wiem, dajmy na to takiego przesteru, który może kosztować nawet i ze trzysta złotych, kosztuje cię przy wykonaniu samodzielnym kilkanaście złotych tak naprawdę. E, to akurat jest na kawałku takiej deski, powiedzmy sklejki. E, to są obrazy malowane farbami akrylowymi, dokładnie rzecz biorąc wylewane na, bezpośrednio na deskę z kubeczka. Ta technika zainteresowała mnie wtedy, kiedy postanowiłem zrobić e, gitarę z zestawu Zrób to sam. Zamówiłem sobie taki zestaw, zestaw przyjechał i po czym jak wyjąłem go z pudełka, to stwierdziłem, hmm, fajnie by było ją jakoś ciekawie ozdobić. No i zacząłem kombinować, co by tu zrobić i trafiłem na te techniki akrylowe, e, które są względnie proste, no i po prostu przygotowuje się ileś tam kolorów, nalewa się je do jednego kubeczka i z tego kubeczka wylewa się na przykład na deskę. Stwierdziłem, że to może być interesujący pomysł na ozdobienie gitary. Z moim zespołem jest tak, że no sama idea zespołu to jest już pełnoletnia. Tak, w zeszłym roku skończy, zespół skończył osiemnaście lat, jeżeli by uwzględnić wszystkie kolejne składy, które, które zbierałem. To jest tak, że, że wiadomo, te nasze pierwsze próby i występy, no to było wszystko bardzo amatorskie i no i takie, takie bałaganiarskie mocno. Mm, ale z czasem, z czasem się to jakby coraz, coraz bardziej rozwijało. No tylko właśnie były zawsze te momenty trudne, kiedy, kiedy następowała jakaś zmiana w składzie i trzeba było kogoś nowego wdrażać i tak dalej. To troszkę z, z tym średniowiecznym rockiem to wyszło trosz, może nie, nie do końca przez przypadek, ale powiedzmy jakoś w którymś momencie się tak zrobiło, że kilka takich utworów powstało, a ponieważ akurat zmieniał się skład, to stwierdziłem, że warto jakby też to podkreślić troszeczkę no, jakimś takim ujednoliceniem stylistyki i dlatego poszliśmy w tym kierunku. Natomiast to, to nie, nie znaczy, że jesteśmy w tym kręgu zamknięci już na zawsze. Mój poprzedni skład był niezły, aczkolwiek no, troszkę też się zaczynał sypać w którymś momencie. Perkusista nam zrezygnował w takim dosyć nieprzyjemnym momencie, bo jakoś tak z miesiąc przed koncertem, który mieliśmy zaplanowany. Wtedy zagraliśmy ten koncert bez perkusisty. W grudniu dwa tysiące osiemnastego mieliśmy taką próbę, gdzie zostało nas trzech. Było nas trzech na tej próbie. Byłem ja, Maciek, klawiszowiec i Michał, flecista. I wtedy zaczęliśmy czytać zupełnie nowy utwór. Wtedy stwierdziłem, że hmm, no jest, jest jakiś potencjał na to, żeby, żeby z tym zostać i coś, coś dalej robić. No przy czym zespół Tabak to jest poszukiwanie. Zespół Tabak to nie jest podążanie przetartymi ścieżkami, to jest raczej szukanie ścieżek własnych. Oprócz, oprócz muzyki mam parę innych pasji. Jedną z nich jest filmowanie i to się właśnie zaczęło od tego, że miałem pod-, pomysł na teledysk do jednej z naszych piosenek i stwierdziłem, że trzeba to zrealizować. Przy użyciu lustrzanki cyfrowej zrealizowaliśmy teledysk. No i tak, no wtedy musiałem się troszkę podszkolić z, z montażu między innymi, co też jest całkiem przyjemne w sumie. Jest trochę tak, że, że, że aktorstwo mnie troszeczkę pociąga <laughs> momentami, to znaczy lubię, lubię być, lubię być w jakimś filmie. W szkole, w której pracuję, językowej, realizujemy raz w roku coś, co się nazywa projekt multimedialny. W moim przypadku od paru lat są to mini filmy fabularne i zawsze staram się w takim filmie wystąpić w jakiejś roli. W związku z czym no, na pewno wcielanie się w rolę y, lubię. Na pewno jest tak, że ja się w, ja się w życiu nie nudzę. Nie ma takiego momentu, żebym ja stwierdził, kurczę, ale nudno. Zawsze mam coś do roboty i to jest, to jest dobre, bo to daje, to daje taką, taką no, chęć do życia.
Posłuchaj mych słów, wędrowcze, z dalekich stron. Skłoń ucha i zwróć swe oczy na pusty tron. Kwitły pola, łąki, sady, tętnił życiem cały dwór, zaś krajem tym władał mężny i mądry król. Lecz gdy śmierci przyszła pora, dwaj synowie wiedli spór, tak oto rzekł czarnoksiężnik, stając wśród pól. Komu koronę mam powierzyć? Ten niech w kamienny dzwon uderzy.